Cześć, z tej strony Krzysiek i witam was prosto z Enoshimy. Pamiętacie tą izakaję? To są wspomnienia z wycieczek, które oprowadzałem tutaj po Enoshimie. Ale dzisiaj z Aską przyjechaliśmy tutaj, aby razem odpocząć, ponieważ przez ostatnie 2 tygodnie były bardzo stresujące dla nas, dlatego zrobiłem małą przerwę z YouTube'a, ale teraz pójdziemy zjeść przepyszną, surową rybkę, na którą żaden z moich kochanych turystów się jeszcze nie skusił, więc chodźcie. Widzicie, do tej pory miałem szansę prowadzić 9 osób po Enoshimie. Żadna z tych osób nigdy się nie skusiła na shirasu. I czym są shirasu? Shirasu są to małe rybki, które są przezroczyste. Oczywiście ja miałem wersję ugotowaną, dlatego one wydawały się białe, ale te na Enoshimie są podawane właśnie na dwa sposoby, na surowo oraz ugotowane. Ugotowane są słodsze, gdzie shirasu, które są na surowo, są troszeczkę gorzsze, ale są też bardzo dobre. Niestety nikogo nie byłem w stanie na to skusić. Mimo tego było to naprawdę przepyszne jedzonko, które było podane na ryżu, nori, do tego mieliście shirasu, mieliście zmielonego tuńczyka oraz ikurę. A więc jeżeli przyjeżdżacie do Enoshimy lub Kamakury, to pamiętajcie, aby spróbować shirasu. Jest to coś bardzo lokalnego, świeżego i musicie to spróbować, szczególnie jeżeli jesteście fanami ryb. A teraz po bardzo smacznym śniadaniu tak naprawdę zabiorę Was do świątyni buddyjskiej, która ma ponad 700 lat, więc chodźcie ze mną. Co za piękny widok tramwaju przejeżdżającego przez środek tej właśnie miejscowości. I teraz zmierzamy w stronę tej świątyni, która się znajduje zaraz po mojej lewej stronie. I ona przejeżdża, ten tramwaj Eoden przejeżdża właśnie przed tą piękną świątynią. I opowiem wam taką ciekawą historię, zanim dojdziemy do tej świątyni. Pewnego dnia, 2 lata temu, z Aską przyszliśmy odwiedzić tą świątynię, ponieważ był mały market. O, za nami jest stary tramwaj, jej. I <laughs> podczas tego małego marketu Aska kupiła sobie pączka.
Z tym pączkiem poszliśmy w stronę morza, które jest za nami. Usiedliśmy nad morzem i nagle znikąd Agaska sobie rozpakowała tego pączka, który był taki słodki, taki przepyszny, drogi, bo kosztował 500 jenów, czyli jakieś 15 zł za pączusia. I znikąd przyleciał jaszcząb, porwał jej pączka i już go nie zobaczyła. Biedna niestety ze smutkiem obyła się tylko widokiem tego pączka, ale tak trzeba uważać właśnie w tych miejscowościach tutaj nadmorskich w Japonii, ponieważ są jastrzębie i one będą porywać cokolwiek, co wygląda na jedzenie w każdym momencie. Oczywiście niektórzy pozują sobie do zdjęcia, trzymając po prostu jedzenie i taki jaszcząb sobie wyłapuje. Teraz przejdziemy, idziemy w stronę świątyni, która jest przede mną. Nie ma w ogóle tej sygnalizacji drogowej, dlatego też trzeba iść na wyczucie. Za nami ciągną się dalej tory i ten pociąg jedzie do miejscowości Kamakura. Znajdujemy się na terytorium świątyni Nam-myoho Renge-kyo, które znajduje się niedaleko od Enoshimy. Dokładnie nie zajmuje to niecałe 5 minut od stacji. I znajdujemy się przed jednym z głównych symboli wiary buddyzmu, czyli dzwonu, który odstrasza złe demony. Tak jak wspominałem podczas wielu moich vlogów, podczas Nowego Roku ten dzwon jest uderzany 100 parę razy, aby każdy ten dźwięk tego dzwonu odpędził te demony. Ale dzisiaj mamy tą wspaniałą szansę, aby właśnie uderzyć dzwonem. Co musicie zrobić, to po prostu być bardzo delikatnie, macie linę i uderzacie w dzwon bardzo delikatnie. Ma wydać delikatny dźwięk, nie trzeba naprawdę uderzać mocno tego dzwonu. I podczas uderzania tego dzwonu pomyślcie o czymś dobrym w waszym sercu, aby przyniosło wam to szczęście, więc zobaczymy, jak pójdzie. Ale czuć wibrację tego dzwonu, nawet w środku, jeżeli podejdziecie i wejdziecie do środka tego dzwona, czuć takie bębnienie w uszach, coś naprawdę wspaniałego. Pokażę wam go bardziej z bliska. Zobaczymy, jak on wygląda w środku. Wiecie, jest pięknie udekorowany smokami. Najprawdopodobniej modlitwami buddyjskimi, a w środku ten dzwon sam w sobie jest pusty. Jest on wykonany najprawdopodobniej z brązu. Ten co jest zrobiony z drewna. A teraz czas na askę, tak, doza, aseczka.
私もや り たい。南無法蓮華経。
Aska też weszła do środka, ale uderzenie tego dzwonu nie jest aż takie proste, jak to się wygląda. Trzeba naprawdę dać troszeczkę siły, aby uderzyć w ten dzwon, ale jest naprawdę coś fajnego. Spróbujcie, jak będziecie tutaj. Jest to za darmo. Oczywiście możecie złożyć ofiarę, jeżeli chcecie, ale nie musicie. Za mną znajduje się główna kaplica tej świątyni, do której zaraz wejdziemy, ale przed wejściem do świątyni buddyjskiej, tak samo przed wejściem do świątyni Shinto, należy umyć dłonie. Ta świątynia została zbudowana w 1335 roku w Muromachi Jidai, czyli jest to okres czasu troszeczkę po Kamakura Jidai, czyli po czasie, kiedy miasto Kamakura była stolicą Japonii, ale przed czasami Edo, dlatego jest to bardzo stara świątynia. Znajduje się ona na zboczu wzgórza i takie miejsca w dawnych czasach oczywiście istniały tutaj po to, aby ratować ludzi przed tsunami, więc pierwsze miejsce, gdzie ludzie by się udawali podczas tsunami, to są właśnie świątynie, ponieważ one są zbudowane na wzgórzach właśnie po to, aby woda tutaj nie docierała, aby ludzie mieli gdzie się schronić, dlatego te sanktuarium jest bardzo ważne dla ludzi tego regionu. Za mną znajduje się pagoda. Jest to jedyna pagoda w tym rejonie. Oczywiście w Kamakurze oraz Enoshimie. Jest naprawdę dużo świątyń buddyjskich lub Shinto, ale to jest jedyna pagoda, którą zobaczycie w tym rejonie. Ma ona 5 pięter. Jest cała wykonana z drewna. Jak widzicie, sięga bardzo wysoko. I w środku znajdują się relikwie buddyjskie. One w środku pusta, nie ma schodów ani nic takiego, więc nie wejdziecie do góry. Ale są relikwie oraz pod główną świątynią, która znajduje się tam na dole, znajdują się szczątki założyciela tego kompleksu buddyjskiego, który kiedyś się nauczył buddyzmu, i główna świątynia została wybudowana w 1338 roku, ale tak być dokładnie z datami.
Aska zdecydowała się wspinać wyżej. Pode mną jest grupa turystów japońskich z japońskim tourist guide, z którym miałem właśnie szansę chwilę porozmawiać po japońsku. <laughs> Pytał się, czy jestem z Hiszpanii. Nie wiem, czy wygląda na Hiszpana, ale było fajnie pogadać. Był w Warszawie 40 lat temu. Powiedział, że miał problem z dostaniem się do Polski, sprawdzania paszportów i tak dalej. Ale powiedziałem mu, inny świat. Świat oraz Polska bardzo się zmieniła w przeciągu ostatnich 40 lat. Dlatego też, jeżeli chciałby zobaczyć znowu Polskę, to zapraszam. A poza tym ja jutro będę mieć szansę oprowadzić kolejną grupę. Tym razem nie po Enoshimie i Kamakurze. Chociaż może zrobimy to w przyszłości, ale będziemy chodzić po Tokio. Zobaczymy Shinjuku, Shibuya, Harajuku. Jak będziemy mieć siły, to dojdziemy jeszcze do Sangenjai. Będzie to fajny dzień, a ja będę miał znowu okazję poznać nowych Polaków, nową rodzinę tutaj w Japonii, co będzie bardzo fajne. Nie będę tego dokumentować, ponieważ chcę poświęcić ten cały czas tylko i wyłącznie dla tej rodziny, ale powiem wam moje wrażenia mniej więcej po ostatniej wizycie. A teraz dlaczego się wspinamy do góry? Ponieważ tutaj znajduje się mauzoleum, troszeczkę zaraz przed nami, gdzie są składane zazwyczaj prochy lub kości buddystów, którzy oddali swoje życie dla tej świątyni, dedykowali, prawili, uczyli i tak dalej. I przechodzimy przez taki fajny lasek na samej wzgórze. Co jest bardzo przyjemne, ponieważ dzisiaj jest dość słonecznie i ciepło, ale to miejsce daje ci dość sporo kage. Aska porądegła kage. Zapomniałem znowu polskiego. <laughs> Dodaję po prostu takiego uroku, jest cień. O, jest dużo cienia, dlatego też możemy odpocząć od ciepła. Mamy małą świątynię. Aska oddaje hołd. Ja idziemy dalej, ponieważ przed nami jest sporo jeszcze schodów, które wam pokażę. Więc będziemy się wspinać tutaj do góry. Aska właśnie napiła się wody, aby się nie odwodnić. Jest gorąco, ciepło, słonecznie. A my teraz pójdziemy pieszo do Kamakury i razem odkryjemy piękne rzeczy, które spotkamy po drodze, więc do zobaczenia podczas kolejnego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!